Drogi bronku, wszyscy ciebie bardzo cenimy. Oj, Tatko, gdzie my trafili? A może to już nie Polska? A na koguszy nie jedo. Na nas, Tatko! Czas na spokój, szacunek, budowanie. By żyło się lepiej. Wszystkim. Amen. Proszę pani, ja nie jestem przeciwnikiem. A żeby ja był Bleszczat i na jedno oko, to bym może uwierzył. No formą... Um. A ty czego taki zmartwiony? Był czas przywyknąć przecie. Kiedy ktoś zatem spyta, a konkretnie z jakiej części Polski? Odpowiadam, konkretnie z całej Polski. Amen. Każde dziecko, które się w Polsce rodzi, na dzień dobry ma do zapłacenia ponad 18 tysięcy długu publicznego. A tak zagrzęźli my, czart karty rozdaje. Minęła minuta, dosyć tego jest. I tak. Dawaj na no, baniaka z benzena. Premia jest spłacona... Premia z... ja do reszty ograbić. E, ...kontraktu na dostawie gazu. Gdzie nie można było, a? Dziś kasyna i salony gier sto... stoją w dużej mierze przed widmem bankructwa, bo nie wytrzymują obciążeń finansowych. Oj człowieku, ile to się nagle trzeba, żeby sprawę uczciwie załatwić? Powiedzieli, że wojska idzie. żeby jej skóry polapać. Panie premierze, Prendan główny policji, generalny inspektor Mateusz. Potrzebna nasza fatyga, milicja już tam była. E, prędzej za Bimbrem niż za tym oszustem. Do tego dziedzictwa, które stanowi patrimonium Gniezna, kościoła, który jest w Polsce i całej ojczyzny. Jak ty mógł, dobry Panie Boże? Tak się pomylić. Za przysiężenie prezydenta to zawsze święto polskiej państwowości. O i koniec na samym początku. Niemca zwąchał tu zaraz krzyczy. Dziadka się wdał. A, a na co mnie to? Za demokrację od czasu do czasu był. Ale przeciw oszukańcom zawsze. Eee. Rarugrowe rura. Jak jeno szukanie? Po na użyć! Będę strzec niezłomnej godności narodu. Jeśli się we mnie krew nie zastygła, aby już moje ziemie, byle komu oddajeacie? Przyszły rok. I to jest dobra wiadomość, to jest optymistyczna wiadomość. Może być znacznie lepszy. Jak też to przyszłość będzie o od zwykłej świni zależy. Wszystko Takim stey. Ty tego gada! Udach, czy ja? Dowodem na to, że Polska w dalszym ciągu jest dzikim krajem. Nie idź! Trzymaj mnie, nie że tym zlecieju. Proszę dla kondycji coś zostawić z dawnych czasów, zwojowości i z tradycji. Nie. A wiersze No to przecież ten sam oszusto mnie jako na 14 tysięcy oszukał. Ale on jest psychiatrą i on... Jest przygotowywana strategia wyjścia z NATO. Polacy sobie radzą, bo jesteśmy członkiem Unii Europejskiej. Jego nie można połączyć między ludźmi. To my już lepszego swojaka na eksport nie mamy tego takiego tabaka! Że uh, ta karta praw podstawowych, na przykład w czwartym rozdziale Solidarność, mogłaby gwarantować uh, w Polsce podobie do... Ta... Machlacze jak u nas z nawozami. Kaźmierz, co chodzi? Sodoma gumora, popa! Czytaj się gubię i nadal potrzebuję pomoc czasami. Na... My chyba do piekła popa! Ja wysiada! Tą dużą radością jest ogród na naszej A A ci ona chociaż ściana! Гасть, я вам